My teraz dostajemy maile do urzędu, że mieszkańcy są oburzeni o wzroście ceny. I wprost żądają od nas, żebyśmy wyjaśnili, skąd się ta cena wzięła. My tą cenę oczywiście wszystkim wyjaśnimy, bo generalnie media publiczne zrobiły swoje, czyli oskarżają w tej chwili samorządy, czyli burmistrza, radnych o to, że to przez samorząd jest taka cena, no bo podnieśli cenę, prawda? Z tym, że my nie mamy na to wpływu, na tą cenę, ponieważ nasza rola jako burmistrza i radnych jest tylko taka, że burmistrz musi ogłosić przetarg na wybór operatora, który będzie te śmieci odbierał i zagospodarowywał, a Basza podjąć uchwałę o cenie, która wynika z kwoty, jaką poda operator, podzieloną na liczbę mieszkańców, którzy produkują śmieci. Bo u nas przyjęliśmy system, że w naszym przypadku będzie to system ilości osób zamieszkałych na terenie gminy.
Przebywających.
Przybywających, tak. W związku z tym musimy tą informację podać szczegółowo, bo część mieszkańców po prostu wprost wierzy mediom i uważa, że to jest nasza złośliwość, czy nasza, nie wiem, indolencja, nie potrafimy w ogóle rządzić, bo taka jest cena. Ta cena jest generalnie w Polsce taka, a będzie jeszcze wyższa, dlatego że rząd zapomniał o tym, że jeśli się wprowadza ustawę o odpadach, to ona musi chodzić w obiegu zamkniętym, czyli jak się produkuje odpady, to te odpady również muszą przejść potem oczywiście recykling. Część się nadaje do odzyskania, prawda, tych rzeczy, ale część się nie odzyska, bo kartonu po mleku nikt nie jest w stanie odzyskać, bo nie ma takiej technologii nawet na świecie. W związku z tym ten karton po mleku, czy karton po napoju pomarańczowym, czy grejpfrutowym, czy innym, trzeba po prostu spalić. I zapomniano w kraju o tym, że muszą być, ileś tam spalarni w Polsce musi być, bo jak brali Chińczycy wszystko, no to wszyscy się cieszyli, że problem jest żaden. I stąd ta była cena 10 zł w naszym przypadku, bo to wszystko, co się nie nadaje do odzysku, szło do Chińczyków. Chińczycy przestali brać i w związku z tym teraz zrobił się problem, bo góry RDF-u, czyli tego produktu, który się nadaje do spalenia, rosną, a nie ma co z tym zrobić. I w związku z tym my w tej chwili rząd zapomniał o rzeczy. Po pierwsze to spalarnie, które muszą być, a po drugie to zapomniał nałożyć opłaty dla producentów wszystkich różnych Opakowań, bo w zasadzie musi producent opakowań ponosić koszty w tym recyklingu.
Nałożyć obowiązek przyjmowania zwrotu.
Dlatego, że, szanowni państwo, skoro ktoś produkuje szczoteczkę do zębów i pakuje ją w plastik plus papier, czego się nie da już odtworzyć, czyli poddać do recyklingu, bo się nie da tego oddzielić. W związku z tym to musi iść do spalenia. Jak musi iść do spalenia, to musi być spalarnia. I stąd też po prostu muszą być opłaty tych właśnie producentów szczoteczek. To muszą ponieść opłatę, żeby nie obciążyć ostatniego w łańcuchu obiegu zamkniętego tych odpadów, bo ostatnim jest mieszkaniec. I za te wszystkie błędy, za te wszystkie niedoróbki, za te wszystkie sprawy, które ominął rząd, płaci mieszkaniec. I stąd ta cena w tej chwili wysoka, bo zapomnieliśmy o opłacie produktowej, zapomnieliśmy o spalarniach. I teraz zobaczcie, gdybyśmy wtedy tą wielką awanturę, którą przeżyliśmy niektórzy z was, o tą małą spalarnię odpadów medycznych, gdzie byśmy ten nasz RDF spalili, to byśmy w tej chwili nie mieli ceny 25 zł, tylko mielibyśmy cenę, no podejrzewam, że w granicach tej, co jest, albo jeszcze niższą. No, niestety, stało się jak się stało, nie ma i w tej chwili rząd musi po prostu, po pierwsze, szybko wprowadzić opłatę produktową i po drugie, musi niestety wyłożyć pieniądze, bo samorządy nie są w stanie z własnych środków sfinansować spalarni RDF-u, muszą powstać spalarnie. Innego wyjścia nie ma. Żeby cena, za którą płaci mieszkaniec, była niższa niż w tej chwili. Te ceny już są bardzo wysokie, a to nie jest jeszcze ostatnia cena, bo w tej chwili doszło już do takiego paradoksu, że nasze te odpady do spalenia, ten RDF, do tej pory, jak była u nas niższa cena, czy brali Chińczycy, to z Niemiec część przyjeżdżała do nas. A teraz nasz RDF już niektórzy próbują spalać w Niemczech, bo u nas cena jest już doszła do 800 zł za tonę. To jest w ogóle niewyobrażalne. I dlatego, szanowni państwo, my w tej chwili mamy taką cenę, jaką mamy, dlatego że włączyliśmy w ten system zbiórki odpadów nasz zakład gospodarki komunalnej, prawda, który zdecydowanie, no, przez to, że jest tym ogniwem w odbiorze odpadów, została obniżona cena do 25, bo tak to byśmy mieli, tak jak w Wiślicach czy gdziekolwiek indziej, ponad 30 zł. I dlatego musimy w tej chwili, znaczy generalnie wszystkie samorządy w Polsce Chcą okrągłego stołu z ministrem, bo już pana ministra odpowiedzialnego za odpady Mazurka nie ma, został odwołany. I teraz będzie nowy minister i muszą samorządy się spotkać, zrobić okrągły stół, żeby ustalić strategię, co zrobić, żeby obniżyć koszty opłaty dla mieszkańców, bo te koszty są po prostu, moi państwo, nie do przeżycia, zwłaszcza dla emerytów, rencistów, którzy mają tam rentę 1200 zł minimalną, z czego będą musieli zapłacić 30 zł miesięcznie od osoby albo więcej, w Warszawie jest 65 chyba, tak, za odpady. To jest w ogóle niewyobrażalna kwota. I dlatego będziemy musieli teraz, jak będziemy prowadzili zbiórkę odpadów w styczniu i w lutym, dostarczyć do każdego gospodarstwa domowego informację pełną, czy chce, czy nie chce kompostownik, ile tych osób jest zamieszkuje, tak jak powiedział pan przewodniczący, bo już nie ma takiej opcji, że ktoś sobie wynajmie kontener, tylko po prostu płacą osoby. Czyli już te wszystkie nasze miejsca, gdzie ludzie wynajmują obcokrajowcom spanie, po prostu nie będzie konteneru, tylko każda osoba musi płacić po prostu za siebie, bo tak naprawdę to oni rzeczywiście produkują o wiele więcej odpadów niż normalny mieszkaniec.